Hej kochani, kręcimy dla was tego super vloga. Jesteśmy w Oludeniz. Akurat doszliśmy na cypel zwany Błękitną Laguną. Pokażę potem może parę jeszcze ładnych ujęć. Ale tu jest naprawdę, zaczyna mi się podobać, bo na plaży teraz zrobię rzut oka, żebyście mogli zobaczyć. Tutaj chyba jednak mówili prawdę, że to jest perełka tureckich wybrzeży. Naprawdę jest, zaczyna to wyglądać fajnie. Ale jesteśmy, jest to dosyć daleko od plaży, znaczy od hotelu naszego i w ogóle daleko od centrum. Jesteśmy już wyprani. Misiek wchodzi do wody na Błękitnej Lagunie.
W górach jak gdyby.
No.
Jesteś, mówię, w Zakopanym nad morzem.
Słyszeliście?
Że jesteście w Zakopanym nad morzem.
Co ja, co ja dodam?
W Bieszczadach bardziej.
Bircan olmadı özel yatımı çağırırım ya.
Jesteśmy po pierwszym dniu na Błękitnej Lagunie w Oludeniz. Niewiele, nic prawie nie nakręciłem z tego pobytu.
Anladım biliyorum. Ben ilk dediğinde anladım.
Ale się poprawię. Nie miałem dzisiaj sznurka, nie mogłem sobie kamery do ręki przywiązać.
Ondan sonra şey havaya
I mógłbym ją zgubić gdzieś w wodzie. Ale będzie jeszcze sporo materiału, pewnie tutaj przyjdziemy nie raz. Chcecie góry zobaczyć. Coś mnie trąca. Czy ja coś widzę? A teraz Misiek coś powie.
Co powiem, widoki są piękne, ale woda nie jest jakoś krystalicznie czysta, ale ciepła. I posnurkować równie można.
To ja to sprecyzuję. To nie jest Morze Czerwone. Jeszcze są fale. Żyjątka różne są, ale woda jest dosyć mętna.
Raczej jeżowców jest dużo.
Dużo jest żowców, dużo rybek szarych. Widziałem kraba takiego jak dłoń dzisiaj.
Strzykwy.
Strzykw jest jak cholera, są takie śmieszne jak sznurowadła. Strzykwy najdłuższą to miała chyba z dwa metry, a takich po metr dwadzieścia to jest od diabła.
Miękkie takie.
Ale brzydziłam się dotknąć.
In, inne niż w Chorwacji. W Chorwacji to widziałem takie grube, sztywne, a to takie rozflaczałe. Za to fajnie wypuszczają takie czułki, które fajnie filtrują wodę. Może mi się to uda nakręcić. Ale widoki, słuchajcie, przecudne. Muszę się wgramolić na jakąś górkę, żeby z góry zrobić zdjęcie. To jest piękne światło, zdjęcie.
Chmury tam idą, patrz, tu.
Misiek. Co Misiek powie?
Że chyba się odważę skoczyć na tej parolotni. Bo tak jest pięknie, jak patrzę tak w niebie, jakbym była, już się odważyłam skoczyć do wody i zanurkować, to myślę, że się odważę skoczyć. Nie popływam niestety z delfinami, więc może popływam w niebie. A tam po drugiej stronie morze. Śródziemne, piękne, niebieskie.
A dokładnie jakie to jest morze? To jest Morze Egejskie.
Egejskie.
Ale chyba jeszcze dokładniej. Ma jeszcze jakąś swoją nazwę. Gdzieś mi mignęła. Ten odcinek konkretnie tutaj. Ale nie pamiętam.
Nie, wydaje mi się, że tylko Wybrzeże Egejskie połączone ze Śródziemnym ma.
Ale to jest, jest wybrzeże Egejskie. Dzisiaj zaobserwowaliśmy śmieszny efekt w tej zatoce w Błękitnej Lagunie. Tam w głębi zatoki woda była ciepła, jak jeszcze nigdy chyba w takiej ciepłej wodzie nie pływałem. Ja dobrze ponad trzydzieści stopni.
Ale śmieszne, że już tak od półtora metra w dół woda wydawała się lodowata. Właśnie stojąc już to się czubkami palców czuło lodowatą wręcz wodę. Może się tylko wydawała, że lodowata, może miała z dwadzieścia parę stopni, ale robiła wrażenie bardzo zimnej.
W porównaniu do tej, co była na górze.
Tak, na górze była,
Wanna
wypływając z zatoki, woda była trochę już chłodniejsza, tam wymieszała się z morzem. Natomiast tak wygląda wyjście, słuchajcie, z Parku Narodowego, bo sama laguna jest w parku.
z parku.
Są bramki płatne, sześć lirów tureckich za wejście od osoby. Tak to wygląda. Ciekawe, ile samochody płacą za wjazd, czy więcej. I tak to... Goodbye, gule gule. A po naszemu
Do zobaczenia.
czy do widzenia. A teraz, moi drodzy, wracamy. Wyszliśmy z laguny. Jeszcze między laguną a ścisłym, ścisłym centrum jest, nie wiem, z półtora kilometra. Na samą lagunę to z dwa kilometry. I tak idziemy właśnie. To jest dosyć nużące.
Teraz już może mniej. Bardziej jest nużące, gdy żar się z nieba leje.
Tak, bo co mamy godzinę?
Godzinę mamy dziewiętnastą siedemnaście.
dziewiętnasta siedemnaście. Jeszcze jest gorąco, chociaż już znacznie.
Jest tak jak w Polsce w ciągu, może jest dwadzieścia sześć stopni.
A, a tu słuchajcie, łodzie wycieczkowe. Jest ich w cholerę, widzę. To jest nie, kawałek nieczynnej plaży tutaj. Ta rzut na lagunę. Tam. Teraz nie widać, bo pod światło. Jest tych łodzi od diabła. Rano stała jedna. No i tak zbliżamy się, moi drodzy, do centrum. Centrum to znaczy zejście głównego, głównej ulicy do plaży i tutaj jest publiczna plaża, teraz wam ją pokażę. Tu się zaczyna publiczna plaża. No niestety jest dużo gorzej niż na, faktycznie na Cyplu, bo jest, po pierwsze jest od razu bardzo głęboko, po drugie woda jest dużo chłodniejsza, a po trzecie biją mocne fale, przynajmniej teraz.
Nie, bo już tam działam.
A po, już po które, nie wiem, po czwarte czy po piąte już nic pod wodą nie można zobaczyć.
I to tyle. A teraz jesteśmy w ścisłym centrum na publicznej plaży. Tak to mniej więcej wygląda. Tu jest plaża, leżaki, plaża jest publiczna, płatna. Znaczy co ja gadam, plaża sama nie jest płatna, tylko leżaki na niej są płatne. O.
Tam są budki telefoniczne, z których bardziej opłaca się dzwonić niż z telefonu komórkowego.
Stawki w Orange są beznadziejne. dziewięć złotych chyba za minutę. To tak na marginesie.
A tak się kupuje kartę i można porozmawiać.
A teraz jakbyśmy mieli porównać jedyne drugie miasto, w którym byliśmy, czyli Alanię, no to centrum to Alania wygrywa zdecydowanie. Ładniej wszystko, fajniejsza plaża.
Ale jeżeli widoki...
Ale jeżeli byśmy mieli wziąć widoki i samo, samą Błękitną Lagunę, no to już wtedy, wtedy to już można się mocno zastanowić i raczej na korzyść laguny. Tylko że trochę daleko trzeba tam iść. No i tak to wygląda jeszcze widok, słuchajcie, tutaj na kawałek zieleni. U góry jest góra. Dzisiaj jakieś takie chmury.
Ciekawe, czy ta góra ma tysiąc dziewięćset.
A teraz, moi drodzy, z centralnej plaży przejdziemy na główny jakby deptak, czyli główną ulicę, która prowadzi od plaży centralnie do środka Oludeniz, przy którym też jest nasz hotel. No tutaj nie wygląda to tak fajnie. Sklepik na sklepiku, że jak aż przesada lekka. To teraz zobaczycie, tak to wygląda.
I lokal na lokalu.
O, wchodzimy dopiero. A tutaj lot, ląduje część paralotniarzy w tym miejscu. Widzę, że tam widzicie, jak mają spakowane na wózku paralotnie. A tu też się szykuje jakaś grupa. Na tych zielonych trawnikach lądują. Chociaż niektórzy w innych miejscach widziałem. A to ulica, o której mówiłem wcześniej. Trochę jak w Międzyzdrojach. Razy dwa. No, tu jedno z centrum, centrów paralotniarstwa. Tu inne badziewie lokalne. Knajpy. To musi być też złoto.
Mamy na trzęsienie ile pierścionków.
Jakaś kamera się przepaliła tutaj chyba. Tak, kochani, to jest chleb ze złotem, chociaż tu widzę ze srebrem chyba bardziej.
To złoto. Tam masz złoto. Tu jest złoto.
A tutaj macie cały czas widok nad ulicą Góra, tysiąc dziewięćset chyba dwadzieścia metrów. Nie wiem, czy jaka ta, ale gdzieś tutaj. A tu kawałek chyba muru jakiegoś pewnie rzymskiego, zostawionego badziewiem.
Ryby takie bardzo.
A teraz ryby. Ja chciałem coś innego teraz pokazać wam. E, anteny szpiegujące NATO to ukryte są w Turcji, w miejscach turystycznych. Widzicie ją? <laughs> Największa antena satelitarna, jaką widziałem. Znaczy druga w tej miejscowości. Ta chyba trochę mniejsza. No, słuchajcie. Antena w sam raz do ogródka.